Włączyłem taki teścik basowy, by pokazać Wam, jaką fajną głębię z niego wyciągłem. Naprawdę teraz to brzmi pięknie. Wcześniejsze ustawienia korektora, jakie Wam pokazywałem, to jeszcze nie było sto procent, co można było z niego wyciągnąć. Teraz dopiero sobie to dopieściłem. Naprawdę teraz brzmi świetnie. Głęboko, ale nie tak dołująco jak starsze J V C, które może i ładnie mruczą, ale nie nadają się do każdego rodzaju muzyki, bo tamten bas tak trochę się rozłazi. Tutaj jest taki troszeczkę bardziej zwarty, ale też jest piękny, dynamiczny. Bardzo ładnie się z niego wylewa, ten dźwięk nas tak otacza fajnie. On tak się nie dusi w środku. Jest szczegółowy, jest naprawdę fajna przestrzeń tutaj. Są lepsze detale, lepsze niż w starych J V C. Tylko trzeba sobie to wszystko poprawić w korektorze. I przynajmniej z Bluetoocha on gra świetnie, no bo radio gra trochę gorzej i C D. Tam jest dużo tych buczących i dudniących basów. Jak widzicie, ja zdjąłem i drugi, i trzeci suwak, bo tutaj mamy bardziej szczegółowy ten korektor na trzy, cztery, pięć, dziewięć suwaków, cztery, dziewięć suwaków, nie pięć. Dlatego jakby to był korektor pięciosuwakowy, wystarczyłoby zdjąć drugi suwak od basu, a tutaj musiałem zdjąć dwa i dopiero udało się z niego wykrzesać piękną głębię. I tak nie taki ten bas jest duszący jak w starych J V C, ale głębia już jest naprawdę piękna. I nadal ten dźwięk jest taki bardziej zaokrąglony niż w tych starszych J V C.